Witajcie, moi drodzy. Filmik Pogawędka jest ze mną, czarna kawa poranna. Filmik nagrywany w piątek, najprawdopodobniej puszczę go po północy w sobotę. Taki mam plan. Nie mam ściągawki dzisiaj, natomiast mam pomoc. Bądź gotowy. To wydrukowało pod egidą Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. Tutaj moja gmina. Tak przynajmniej mi pan wójt mówił na wczorajszym spotkaniu. W zeszłym roku to rozdawali. I w urzędzie gminy tam jeszcze leży nam na jakichś oknach na klatce schodowej, jak ktoś sobie chce poczytać, a wcześniej nie dostał. Natomiast w jednym z komentarzy, w jakimś tam <clears throat> filmiku, w którym <clears throat> straszyłem nadchodzącą wojną, obiecałem, że zapytam się mojego pana wójta, jak to jest ze schronem jakimkolwiek przeciwlotniczym, przeciwrakietowym, przeciwdronowym w gminie Dębe Wielkie, gdzie mieszkam, żyję. No i odpowiedź jest taka, że nie ma żadnego schronu. Pan wójt myśli o tym, jak w razie potencjalnej wojny umieścić swoich pracowników. No i plan jest prosty: zejść do piwnicy. Ma też w planie ewakuację Urzędu Gminy z dotychczasowego budynku, jeśli zostałby zniszczony w takim stopniu, że nie dałoby się tam funkcjonować. Coś mi tam więcej zdradził, ale tego tu publicznie nie będę mówił, bo licho nie śpi, wróg nie śpi, nie wiadomo, kto to będzie oglądał i słuchał. Tu na marginesie miałem na wstępie. Jak ktoś uważa, że świat jest piękny, cudowny, wszyscy się kochają nawzajem, wszyscy nas kochają i my musimy kochać wszystkich bezwarunkowo, bezkrytycznie, to niech nie słucha dalej, niech idzie na kanały, gdzie tam jakieś pierdoły opowiadają i tak dalej. I to tam, no niestety stwierdzam, że wielu ludzi, których miałem za inteligentnych, to po prostu chce zaistnieć w ten sposób, że krytykują, abnegują jakąkolwiek możliwość wystąpienia wojny, kryzysu i tak dalej. Może być wojna zewnętrzna, jak się te nieudaczne rządy utrzymają, to może być i wojna domowa. I też różnie może być. Wolałbym, żeby nie było ani jednej, ani drugiej. A jeżeli chodzi o zewnętrzną, żeby nie było ani z ruskimi, ani z Niemcami i tak dalej. Bo nic to nam nie daje. Nic to nam nie daje w perspektywie bliższej czy dalszej.
Natomiast wracając do schronów, podejrzewam, że podobna sytuacja jest w miażdżącej sytuacji wszystkich gmin, wiosek, miasteczek, czy nawet dużych, czy nawet bardzo dużych miast. Już w telewizjach różnych widziałem, jak dziennikarze chodzili i tam korzystali z jakiejś, tam jest gdzieś jakiś link, podobnie jest tam na stronie Ministerstwa Obrony Narodowej, Rady Bezpieczeństwa Narodowego i tak dalej, z wykazem schronów. Prawie wszystkie schrony są zaniedbane od czasów komuny i tak dalej, bo wtedy szykowaliśmy się do wojny z NATO. Teraz jesteśmy we wspaniałym NATO. Nie chce mi się tego tematu rozwijać, bo bezpiecznie się czułem w Układzie Warszawskim. Powiem szczerze. A miałem porównanie. To. Więcej tego tematu nie rozwijał. Nie będę rozwijał. No to był ideologia, kapitalizm, wolny świat, wolny rynek. Przeważył. I jesteśmy za tym, bo wolność wyznania, sumienia. To też pozostaje wszystko w sferze pobożnych życzeń. Ale załóżmy, że jesteśmy w tym wspaniałym, wolnym świecie i tu wolno wszystkim wszystko na najczęściej najgłupsze rzeczy, a to, co jest ważne, istotne i podstawowe dla ludności, tego nie ma. I tak jak te schrony. Z ustaw różnych wynika, że można je stawiać, mogą je stawiać władze lokalne. Potrzebne były 3 rozporządzenia, 2 są, tam jedno chyba Ministerstwa tam Budownictwa, jakie można tam grunty wydzierać, drugie chyba Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, kto to ma robić tam, kto to ma finansować. Brakuje jednego, od pana Kierwińskiego pogłosa Marcina, tak. Już tam rok czasu chwali się i jego ludzie chwalą się, że jest napisane, tylko wydrukować i no to na co czekacie? Na tą wojnę czekacie? Wiele samorządów, nawet mi wójt powiedział, że jeśli przeczyta i będzie tam jakieś tam rozsądne dofinansowanie ze strony państwa czy innych organizacji, to też gmina jakieś tam wyłoży środki, jakiś schron zbuduje, przynajmniej dla tych pracowników, dla tych mieszkańców tam w pobliżu urzędu gminy. No to jest największa wieś w Polsce, tu Dębe Wielkie, przeszło tam 3000 mieszkańców. A że nie chcą stać się miastem, no to już ich wybór. No, bo jeszcze się podzielili na 3 administracyjne tam wioski, jakby to oficjalnie są 3 wioski, też jest to wszystko w jednej kupie, to jest ich sprawa. Natomiast no jest i byłoby się komu chować. No i powiedział mi pan wójt, że był na jakichś tam takich konferencjach, naradach, szkoleniach samorządowców, wójtów, burmistrzów, prezydentów miast. Już na kilku był. I tam konkluzja jest jedna dla ludności cywilnej, że jeśli zakładasz, że nie będziesz potrzebny, potrzebna w czasie wojny, Czyli nie będziesz tam w straży, w obronie cywilnej, w służbie zdrowia, czy w jakichś strategicznych tam fabrykach, których mamy coraz mniej i jeszcze się szykuje degrengolada dalsza. To zalecanie dla ciebie od władz jest takie: nie wahaj się, spakuj się i chodu. No, na tą okoliczność jest ten poradnik. Przypomnę, że sygnały alarmowe teraz nieważne, czy lecą drony, rakiety, czy bombardowanie jest bombami latającymi FAB. No. Tu dopowiem, że codziennie śledzę tam wydarzenia na froncie ukraińskim i inne konflikty na świecie i tak dalej. Latająca bomba rosyjska, czyli Flying A-Bomb FAB 3000, która ma 3 tony zabiera, to taki budyneczek urzędu gminy tu u mnie, który jest wielkości małego bloku w mieście, niszczy całkowicie. Zejście do piwnicy tam powoduje, że co najwyżej będzie to masowy grób pracowników urzędu gminy. Co się zaleca? No oprócz ucieczki, jak już ktoś zostanie, no to też niech schodzi gdzieś tam na najbliższe miejsce z dala od okien, między ścianami, żeby to coś cię chroniło. Do tam domów raczej nie bombardują takimi wielkimi bombami, ale już z dronami jest różnie. No. Te drony, co do nas wleciały tam 10 września, to były śmieszne, styropianowo, tekturowo, sklejkowe wabiki. Ja mówię tylko sprawdzić, czy mamy jakiś system wykrywania obrony. Wiadomo, co sprawdziły, że myśliwcami ganiamy tam małe drony, walimy rakietami tam po chałupach i tak dalej. Nie wiadomo, czy ten dron był strącony. Ale tego nie będę rozwijał. Teraz tak, do tego przeczytam zaraz, co tam jest zalecane, żeby zabrać w tym plecaku. No wójt też mówił, że to jakby były jakieś takie niekoniecznie wojny, ale wielkie kryzysy, na przykład pożary wielkoskalowe, to nie wiem, huragany, tornada. To baśnie tysiąca jednej nocy. To u nas to nawet jakby już przestało państwo funkcjonować i to może Straż Pożarna Państwowa by nie chciała pracować za darmo, natomiast ochotnicy strażacy będą pracować dalej, pożary będą gasić. Jeśli chodzi o jakieś tam tornada, wichury, białe szkwały i tak dalej, no jestem z wykształcenia meteorologiem, powiem, że występują tak, występują, no niestety, bo klimat się zmienia. Tak rzadko, ale nawet w Ameryce, gdzie jest tego najwięcej, to są to aleje tornad, dwie największe to na wschód od Gór Skalistych, a druga teraz jest taka aktywna aleja tornad tam w Stanach Zjednoczonych, to jest na wschód od Appalachów, tak. No, tam już nie będę wnikał w szczegóły, tam są specyficzne takie warunki tworzenia się superkomórek burzowych, a w nich powstają takie duże trąby powietrzne nazywane tornadami. No i one jak się przemieszczają, to małe domki i tak dalej, samochody, krowy, wszystko porywają w powietrze.
U nas też jest w Europie jest tak, i tak na wschód od Alp, od Wybrzeża Dalmatyńskiego poprzez Słowenię, Węgry, Czechy, Słowację. I tu u nas przez Bramę Ostrawską, tam między Sudetami a Karpatami i tak w głąb kraju w stronę Suwałk, po Przekątnej, to idzie na północny wschód. No i w tym pasie to najczęściej występuje. Najczęściej, bo nie tylko. Ale to jest rzadko. To najbardziej istotnym zagrożeniem, że trzeba będzie się ewakuować, to będzie ta wojna. Już wspomniałem taką sytuację, tak jak na Ukrainie jest, że tam całe tam miejscowości, tak jak u nas odpowiednich gmin i tak dalej, jest przymusowa ewakuacja. No jest taka przymusowa, że jak ktoś nie chce, są tacy, że uważają, że są Rosjanami i czekają na wyzwolicieli. O tym się u nas nie mówi w telewizji, bo by to było niepoprawne polityczne. U nas się nie mówi, że stoi pomnik Bandery we Lwowie, tam 30 metrów wysoki, że jest wielkie muzeum UPA imieniem Romana Szuchewycza, dowódcy UPA. No teraz Ruscy zbombardowali. No, Ukraina złamała wszystkie umowy, które miała podpisane, tam i budapesztańskie, i mińskie, co do punktów tam nieszerzenia banderyzmu, faszyzmu, praw mniejszości narodowych, w tym rosyjskiej. Co nie zmienia faktu, że Rosjanie jako najeźdźcy i okupanci są okrutni, są no, tak jak właśnie Ukraińcy w czasie wojny, no. Albo SS-mani, albo momentami może i gorsi. No, się pytałem wójta, jak tam jest, no, tam przygotowanie na czas wojny, no to jakieś tam planują zakup agregatów prądotwórczych, jakieś wodę, którą będą gromadzić tam. No to chodzi głównie o urzędników. Ludność cywilna musi sobie radzić sama w tej sytuacji. O okupacji nie myśli, bo twierdzi, że Rosjanie mają listy dekapitacyjne, więc wszystkich wójtów, burmistrzów, dyrektorów szkół, proboszczów, w ogóle księży będą rozstrzeliwać, skracać o głowę i tak dalej. Ja śledzę tamten konflikt na Ukrainie, no czegoś takiego nie znalazłem, żeby tam były takie zaplanowane egzekucje, bo to nie druga wojna światowa. Natomiast w wielu miejscowościach, tak jak w Buczy, w Irpieniu, w Izumie, tam rozszalałe towarzystwo pijane tam strzelało do wszystkich, którzy tam weszli im na linię ognia. No i nie patrzyli, czy to wójt, czy to zwykły tam chłop jedzie na rowerze po chleb, czy dzieci tam wyszły tam na huśtawkę się pohuśtać. Do wszystkiego strzelali. Więc jest jeszcze gorzej. No ale być może takie listy mają, być może takie coś się odbywa, o czym ja nie wiem. Tego nie mogę wykluczyć. O tej ewakuacji. No, znaczy, jak ktoś się nie wie, czy ewakuuje, czy nie, to trzeba się przygotować, więc trzeba mieć tam zapas tam jedzenia, jakieś konserwy, makarony, mąki, kasze, coś, co może dłużej poleżeć, wodę nakupioną tam na dłuższy okres. Lekarstwa trzeba wykupić na dłuższy okres, bo mogą być apteki niedostępne i tak dalej. No, nie wiadomo, gdzie będzie najbliższe i czy będzie możliwy dojazd bezpieczny. Natomiast o tej ewakuacji to u nas od wielu lat jest ta ewakuacja tak pokazana w stylu survivalu, że pójdziesz do lasu, będziesz budował szałas, tam nie wiem, sobie palił ogniska.
W takie coś to się mogą bawić młodzi, zdrowi ludzie niezobowiązani tam niczym innym, tam nie chcący walczyć, ale tam nie chcą, tam chcą przeżyć przygodę w lesie, tak? No. Być może kto tam, tacy też na pewno będą, no ale to będzie naprawdę znikomy procent. Większość jak się będzie ewakuowała, to ze swojej miejscowości do jakiejś miejscowości gdzieś tam w głębi Polski, centralnej czy zachodniej, czy będzie uciekała gdzieś tam w ogóle do cywilizacji, do innych krajów. No i po prostu trzeba się na tą podróż przygotować. No. W związku z tym, no ja tu przeczytam, co tu, prawda, Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. Radio na baterię plus baterie. Przyznam, że nie mam radia teraz, które by odbierało, bo oprócz samochodu, tam sobie włączę, bo najwyżej będę słuchał lokalnego radia, jak samochód mi nie rozwalą. Latarka plus baterię, no to mam. Gotówka, to jeśli chodzi o gotówkę, to doradzałbym mieć coś w twardej walucie, patrz dolary. Dolary są uznawane wszędzie na świecie, nawet w Rosji, w Chinach, w Afganistanie, tam nawet gdzie nie lubią, nienawidzą Amerykanów, ale dolar amerykański jest zawsze wszędzie mile widziany. Złotówka nie wiadomo, czy będzie funkcjonowała, a jak będziesz pod okupacją, to złotówka będzie nic nie warta. A dolara sobie wymienisz na ruble i będziesz płacił rublami. No nie wiem, czy się zaopatrywać już z góry w ruble, bo nie wiadomo, czy okupacja będzie, czy nie będzie. No. Można się spodziewać najgorszego, ale może w ogóle nie dojść do tej wojny. Gwizdek, no chyba że jak tam się, wiesz, gdzieś będziesz uciekał przez pola, przez lasy i będziesz chciał się skomunikować z rodziną, która się gdzieś rozlazła, to gwizdek, coś takiego, zapalniczka, zapałki, to będą potrzebne, bo nawet tam w strefach walk, jak nie ma prądu, nie ma gazu, trzeba gdzieś te posiłki przygotowywać, więc grille, to ja od siebie mówię, grille sobie przygotowałem w blokach, taki malutki grill na balkon, gdzieś przed blokiem, do piwnicy, bo jak jest tam, drony latają i walą we wszystko, co się rusza, to tam nikt sobie nie pogrilluje, ani na balkonie, ani przed blokiem, no, ale gdzieś tam w piwnicy, tam nawet w pokoju grilla, bo to trudno, lepiej niech śmierdzi, ale żeby coś zjeść na ciepło, niż głodować. Maski oddechowe, no to takie maseczki, co tam są budowlane, to są nic nie warte. Jak już to inwestować w dobre maski przeciwchemiczne, które tam mogą parę godzin. Jedni i drudzy się wystrzegają tej Ukrainie, że nie używają broni chemicznej, ale jedni drugich oskarżają, że taką broń używają i najprawdopodobniej używają na jakąś lokalną skalę. Mało jest prawdopodobieństwo, że tam cywil się znajdzie w takiej okolicy, ale jakby się znalazł no, bez maski, porządnej maski przeciwchemicznej, to nie ma szans. Śmierć okrutna w męczarniach. Ale dość szybko, bo to parę minut.
Kombinerki, narzędzia wielofunkcyjne, no to warto mieć, no to mam otwieracz do puszek, to też gdzieś mam, jak nie, to ja tam jestem na tyle silny, krzepki, że każdym nożykiem, każdą puszkę otworzę. Lokalna mapa, no to warto mieć, bo nawigacji nie najprawdopodobniej nie będzie, ani w samochodzie, ani w komórce, komórki najprawdopodobniej nie będą działać w strefie walk. No, posiłki na 2 dni, na 2 dni to takie jak zakładamy, że 2 dni przesiedzimy, najgorsze będzie za nami, a potem idziemy gdzieś dalej. No, jak ktoś chce dłużej przebywać w strefie walk lub pod okupacją później, to bym radził tej żywności nagromadzić tam na co najmniej miesiąc albo 2 i 3. Kurtka przeciwdeszczowa, to taką kurtkę to zawsze warto mieć, nie tylko na czas wojny. Dokumenty, pendrive z dokumentami, no oczywiście, że to trzeba mieć, bo nawet jakbyśmy byli uchodźcami, czy gdzieś w naszej Polsce centralnej czy zachodniej, czy gdzieś za granicą, no to jak my tam nie chcemy przyjmować jakichś tam imigrantów bez dokumentów, bo nie wiem, kto to jest, to ktokolwiek by tam nas potem nie przyjmował, też chce wiedzieć, kto tu przyszedł i dlaczego. No. Śpiwór, ubranie na zmianę, butelka filtrująca wodę, mile, mile widziana oczywiście. No. Można filtrować na różne sposoby, ale jak są takie gotowe butelki, warto mieć. Mydło, żel do dezynfekcji, jeszcze bym powiedział tam, że tam szczoteczka do zębów i tak dalej, worki na śmieci, no ogólnie jakieś tam worki warto mieć, jakieś torebki zapasowe na różne takie produkty, które będziemy nieść, żeby się nie zamoczyły i tak dalej, bo to różnie może być, w różnym terenie możemy się znajdować, możemy też przekraczać rzekę idąc przez nią, no i tam, że warto tam wsadzić nawet cały placek do takiej torby, żeby się nie zamoczyło. Kompas, busola, GPS, kompas, busola, to się zgodzę, GPS powodzenia jak będzie działał, no ale zakładajmy pozytywnie, że może będzie działał. Telefon, no warto mieć, dopóki będzie działał, to jest bardzo pomocny. Gumy, sznurki, taśmy i tak dalej, opaska zaciskowa, <coughs> opaska warto mieć. Jak nie, to guma z gaci, jakiekolwiek tam podkoszulka. Tam jestem po wielu kursach pomocy, pierwszej pomocy. Pasek nawet ze spodni, no jak kogoś tam ranią w rękę, w nogę, jak chcemy go ratować, trzeba powyżej rany postrzałowej, czy szarpanej, czy jakieś tam, trzeba to zacisnąć tam, nawet czystą, nieczystą, jakąkolwiek odzież przyłożyć mu do rany, to też obowiązek, żeby się nie wykrwawił na śmierć. Łom. Nie wiem po co łom, to też jest rozważania. Lepiej mieć niż nie mieć, no bo to też nawet jest w rozważaniach, że sklepy mogą być zbombardowane, ale tam żywność, ubrania mogą być. No. To nie jest napisane wprost, ale jest tak powiedziane, chłopie, no jak już nie będzie tej naszej władzy, nie będzie nikt tej pieniędzy pobierał, będzie jakieś dobro w zbombardowanym sklepie, idź i korzystaj. Więcej tego nie rozwina. Tylko pamiętajcie, że jak już będziesz wiedział, że tam nikt nie sprzedaje, właściciel już, no, wtedy jak ma się zmarnować, czy Ruscy mają przyjść i ubrania zabrać, dobra zabrać, żywność wyjeść, no to my to zabierzmy.
Nóż, ołówek, notes. No to warto mieć tam jakieś pisać sobie notatki, liściki tam do bliskich, jakby się już pogubili, numer alarmowy 112. Najbliższa komenda policji w Halinowie, numer do niej, Centrum Zarządzanie Kryzysowe Gminy Dębe Wielkiej, numery do niego. I oby, Panie Boże, i oby tam do tej wojny nie doszło, oby ci wszyscy holistycznie nastawieni, to takie podejście, że będzie dobrze, będzie wspaniale. Jestem ładna, jestem piękna, jestem mądry, modlimy się dużo. Putin to weźmie pod uwagę i nas nie napadnie. Ale może być inaczej. No jak ja patrzę na niego, no teraz Rusy tam mówią, że wczoraj rozmawiał przez telefon pół godziny Putin z Trumpem i dogadali się w ten sposób, że Trump wstrzymuje dostawy rakiet dalekiego zasięgu, głównie Tomahawk, mają tam ich tam to stare rakiety, dlatego chcą im dać Ukrainie, bo i tak by się ich pozbywali, tam już rakiety mają po 40-50 lat. A w zamian za to Putin oferuje, że spotka się na Węgrzech i porozmawia face to face jeszcze raz, tylko nikt nie wie kiedy, no raczej nie w tym roku, być może na początku przyszłego. A z drugiej strony przypomnę, że Władimir Władimirowicz Putin tam chyba przedwczoraj mówił, że pół roku mu będzie potrzebne, żeby osiągnąć cele na Ukrainie. Jak nie te docelowe, czyli zajęcie całej, to te minimalne, czyli zajęcie tam wschodniej i południowej. To też za bardzo nie wierzę, Putin też nie podziela tego optymizmu prezydenta Rosji, ale Putin może wiedzieć dużo więcej niż my wiemy. To jak ostatnio mówiłem, jakieś 300-400 tysięcy wojsk dziwnie gdzieś zniknęło ze swoich jednostek po ćwiczeniach Zapad i nikt nie wie, gdzie chce ich użyć i w jakim celu. Czy na Ukrainie, żeby tam gdzieś przełamać jakiś front konkretnie, czy będzie jakieś inne państwo, to znów tam atakował. Nikt nie wie tam. No nie wiem nawet, czego najbliżsi tam współpracownicy to wiedzą. No. Najlepiej jakby się zmienił, zmądrzał lub zmarł, ale nie wiem, czy po nim jeszcze gorszy by nie przyszedł, a bardziej rozgarnięty wojskowo, bo dużo ratuje Ukraińców i nas wszystkich to, że Putin jest byłym KGB-owcem, ale na wojnie to się nie zna, to nas ratuje. Najpierw myślał, że będzie hura, 2 tygodnie zajmiemy, teraz mu tam mówią, że jak zajęli kilometr czy dwa, to jest wielki sukces i on to łyka. No. Jakby tam doszedł do władzy jakiś tam naprawdę strateg wojenny to w skali marszałka Żukowa, to Ukraina to nawet nie pół roku, miesiąc. Ja nie jestem wielkim strategiem, a nawet tymi siłami, co mają Ruscy, to tam miesiąc, dwa i by było po wojnie z Ukrainą. Ale nie powiem, co bym zrobił. <clears throat> Chociaż to są oczywiste rzeczy, ale nieważne. Na to nie wpadli, niech się ta Ukraina broni jak najdłużej. Szanse ma małe, ale ma.
Handluje z całym światem, nas zalewa wszystkim, co się da. No, pieniędzy tam też na tą Ukrainę płynie tyle, że tam korupcja jest taka, że to jest niewyobrażalna. Nawet u nas za czasów tam schyłkowego PRL-u takiej korupcji nie było, jaka jest teraz na Ukrainie. No, ale to o tym można posłuchać na innych kanałach, gdzie starają się mówić prawdę, a nie tylko tam pierdoły, dyrdymały, że jest pięknie, a będzie jeszcze lepiej. No. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam, cześć.